Rozwiązaniem układu równań jest para liczb x, y, która spełnia jednocześnie oba równania, to znaczy po ich podstawieniu w każdym równaniu lewa strona jest równa prawej. Rozwiązaniem tego układu równań są liczby x równe jeden, y równe dwa. Jeżeli za x podstawimy jeden i za y dwa, to lewa strona obu równań jest równa prawej. Teraz nauczymy się wyznaczać x i y metodą podstawiania. Z pierwszego lub drugiego równania wyznaczamy niewiadomą x lub y. Wybieramy takie równanie i taką niewiadomą, aby dalsze obliczenia były jak najłatwiejsze. Jeżeli w pierwszym równaniu dwa x przeniesiemy na prawą stronę, to mamy już wyznaczony y. Teraz do drugiego równania w miejsce y podstawiamy cztery minus dwa x. Czwórkę przenosimy na drugą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku na przeciwny. trzy x odjąć dwa x jest równe x, pięć odjąć cztery jest równe jeden. Wiemy już, że x jest liczbą jeden. Do pierwszego lub drugiego równania za x podstawiamy jeden. dwa razy jeden plus y jest równe cztery. dwa razy jeden to dwa. Po przeniesieniu na drugą stronę równania mamy minus dwa. cztery odjąć dwa jest równe dwa. W ten sposób obliczyliśmy, że rozwiązaniem układu równań jest para liczb x równe jeden, y równe dwa.